A ten potwór ukradł im wszystko w mniej niż dziesięć minut.
Mężczyzna z Georgii poznaje swoją karę za brutalne zamordowanie młodej matki i ojca, rodziców, którzy nie spodziewali się tego ataku.
Przytulał się do swoich martwych rodziców, którzy leżeli martwi w jego domu, zszedł po schodach i wczołgał się do ich mieszkań.
Przedstawiam druzgocące szczegóły morderstw Amber i Justina Hicksa oraz to, co czeka zabójcę. Justin i Amber Hicks niedawno wprowadzili się do wymarzonego domu w Acworth w Georgii, kilka dni po drugich urodzinach syna. Wszystko układało się idealnie, aż do siedemdziesiątego trzeciego dnia, gdy policja znalazła Amber i Justina brutalnie zamordowanych. Ich dwuletni syn był żywy, nieuszkodzony, ale całkowicie sam. A dziecko było pokryte krwią swoich rodziców i miało mocno zabrudzoną pieluchę. Okazało się, że morderca mieszkał tuż obok. Dwudziestosześcioletni Mateusz Lance spędzi teraz resztę życia za kratami za bezsensowne podwójne morderstwo z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, które pozostawiło małego chłopca bez rodziców. Sędzia Sania Brown skazała Mateusza Lance'a na dwa dożywocia odbywane kolejno. Ale zanim to zrobiła, poświęciła chwilę, aby porozmawiać z rodziną o delikatności tej decyzji.
Kiedy podejmujesz decyzję, nie zostawiasz swojej ludzkiej strony za drzwiami, nie zostawiasz swojej ludzkiej strony za drzwiami. Ale musisz pamiętać, że trzeba spojrzeć na fakty, trzeba spojrzeć na prawo, trzeba je zastosować. Nawet jeśli to nie jest popularne albo nie jest tym, czego ludzie od ciebie oczekują. Służymy bez strachu i bez faworyzowania kogokolwiek. I być służebnicami ludu. I to właśnie sprawia, że ta praca jest trudna, ponieważ musisz oddzielić ludzkie emocje od faktów i prawa, które masz przed sobą. Ale złożyłam przysięgę i ponownie przysięgłam, że będę przestrzegać praw i konstytucji zarówno Georgii, jak i Stanów Zjednoczonych. I zobowiązałam się służyć, służyć z empatią i być sprawiedliwą.
Mateusz Lance zrzekł się prawa do obecności na ogłoszeniu wyroku, więc nie było go w sądzie, by usłyszeć wyrok ani spotkać się z rodziną ofiar. Ojciec Justina przemówił pierwszy w sądzie.
Spędzałem czas samotnie w lesie nad jeziorem, przy grobie mojego syna. I po prostu odkryłem, że naprawdę nie ma słów, które mogłyby odpowiednio wyrazić, jak bardzo to na mnie wpłynęło osobiście. Proszę spojrzeć na salę sądową, Wysoki Sądzie. Jest tu tyle osób, które ich kochały.
Tacy właśnie byli jako ludzie. Zasłużyli na to, będąc dobrymi ludźmi, dobrymi chrześcijanami.
Następnie kilku przyjaciół Hicksów miało okazję się wypowiedzieć.
Ta przemoc odebrała mi poczucie bezpieczeństwa we własnym domu. Ale największą stratę poniósł Jakub. Jakub w jedną noc stracił cały swój świat. Będzie dorastał bez matki, która kochała go tak, jak dziecko na to zasługuje. Nigdy nie poczuje jej ramion po ciężkim dniu, nie usłyszy jej głosu, który go wspiera, ani szeptu, że kochała go ponad wszystko. I stracił tatę, silnego, życzliwego, oddanego i odważnego ojca, który ratował innych, wbiegając do płonących budynków. Będzie mu brakować lekcji, chwil, wspomnień i miłości, których nikt inny mu nie da. Chociaż wiem, że jego dziadkowie zrobią wszystko, co w ich mocy. To oni wychowali Amber i Justina.
Amber i Justin Hicks byli dosłownie aniołami na ziemi. Przepraszam, to banalne, no ale prawdziwe. Żyli tu codziennie, dając temu szalonemu światu samo dobro. A ten potwór odebrał im wszystko w mniej niż dziesięć minut. Wszystko nam i absolutnie wszystko Jakubowi w dziesięć minut.
Dziś, Wysoki Sądzie, prosimy o najwyższy wymiar kary.
Zamknijcie go i wyrzućcie klucz, wtedy może już nigdy go nie zobaczymy. Dziękuję.
Jedną z ostatnich osób przemawiających w sądzie była ciotka Amber, która wychowała ją po śmierci matki na raka.
Zło wtargnęło do ich domu i okrutnie odebrało życie Justinowi i Amber. On, potwór, mówi o demonicznych światłach w ich domu. Te światła nie były demoniczne, tylko ich choinką. Jedyną demoniczną rzeczą w ich domu był on i jego czarne serce. Mama Amber chorowała. Nie miała wyboru, zostawiając Amber, by dorastała bez niej, ale ten anielski potwór podjął decyzję, by włamać się do ich domu i odebrać życie Amber i Justinowi, zostawiając Jakuba, by dorastał bez mamy i taty. Tamta noc na zawsze zmieniła życie nas wszystkich. Po raz pierwszy w życiu śpię z pistoletem pod poduszką. Czasami, kiedy budzę się w nocy i nie wiem, co mnie obudziło, sięgam pod poduszkę i dotykam pistoletu, a potem modlę się, żebym nigdy nie musiała go użyć, by kogoś skrzywdzić. Justin i Amber nigdy nie zostaną zapomniani.
Amber znała tylko swoją mamę przez nasze wspomnienia i zdjęcia. Jakub będzie znał tylko swoją mamę.
Wyrok zakończył trzy dni pełnych emocji zeznań, podczas których prokuratorzy przedstawili, jak Mateusz Lance wtargnął do domu państwa Hicks, otworzył ogień do pary i pozostawił ich małe dziecko w traumie. Droga do procesu była długa. Początkowo uznano, że Lance nie może stanąć przed sądem, ale to się zmieniło po zeznaniach biegłego psychologa sądowego, który stwierdził, że cierpi on na schizofrenię, co skłoniło sędzię do zmiany decyzji. Jego proces przed sądem przypadł na czterolecie zbrodni, a prokuratorzy przedstawili spójną, przekonującą sprawę opartą na dowodach cyfrowych i szczegółowej analizie kryminalistycznej, nawet mimo braku fizycznych dowodów łączących go z miejscem zdarzenia. Jednym z kluczowych dowodów był zapis z monitoringu.
Będziemy to dalej odtwarzać. Wrócimy do tego za kilka minut. Zatrzymuję nagranie na dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden i jedenaście sekund. Czy to jeden z suwów, które wcześniej widziano przejeżdżające obok pięćdziesiąt sześćdziesiąt cztery Verbena? Który pojazd jest na tym zrzucie ekranu? A.
To jest widok Lance'a.
Czy wszystkie dziesięć obrazów, które znajdują się w tym folderze, czy to wszystko są pojazdy Lance'a?
Tak.
Dobrze. I z którego kąta kamery tu patrzymy?
To jest kamera podjazdu przy Verbena pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery obejmująca proces w tym domu.
Początkowo to dzieje się na podwórku.
Tutaj jest to pokazane. Gdy ten klip będzie odtwarzany, zobaczymy.
Jakiś obiekt przechodzi między źródłem światła a reflektorami na tyle blisko, by na krótko, bardzo krótko rzucić cień w tym obszarze i w całym spektrum tego światła.
W tym momencie na podwórku znajduje się ktoś, kto się porusza.
A potem zbliżą się do źródła światła, tworząc cień, a następnie wyjdą z obszaru światła w tym miejscu i skierują się w stronę domu, w stronę garażu, gdzie znajduje się ganek lub wejście.
Będziemy kontynuować.
Tam właśnie pojawił się cień, zbliżając się do źródła światła, powodując powstanie cienia, a teraz kierując się w stronę
Ogromu. Czujnik na podwórku się wyłączy, czujnik przy bocznych drzwiach i iluminator się włączą.
Światła się włączyły i teraz zaczynamy tu widzieć jakiś ruch.
Na linii krzewów. Teraz zobaczymy kogoś.
Osoba wychodzi na trawnik w kierunku drogi i idzie od domu w stronę sześćset.
Kolejnym dowodem był wywiad policyjny z Lance'em, gdzie przyznał, że jego mama sądziła, iż był zamieszany w przestępstwo, choć on temu zaprzeczał. Wyjaśnia, że tak naprawdę wracał do domu z Aten.
Cóż, tak myślę.
Cóż, wiesz.
I pomyślałem, czy ona tu była?
Okej. Więc co się stało potem? Potem powiedziała, musiała przyjść, żeby mi powiedzieć, że dwie osoby zostały zamordowane w domu, który jest za naszym. Przyszła zapytać mnie, czy byłem w to zamieszany. Powiedziałem, wiesz, i tak byłem w drodze. To wszystko się wydarzyło. Wiesz, nic z tego nie słyszałem. I chyba wyszedłem, zanim cokolwiek się wydarzyło, bo musiałem iść. A potem wróciłem do Aten, bo byłem po prostu zbyt zmęczony, żeby wracać do domu. I musiałem wrócić na zajęcia, więc to właśnie robiłem poprzedniego wieczoru.
Mateusz Lance zaprzeczył jakiemukolwiek udziałowi w zabójstwie, ale przyznał, że zauważył światło, które przykuło jego uwagę dochodzące z domu.
Spojrzałem na światło w domu tych ludzi. I możesz zobaczyć to światło. Tak, zapytała mnie, czy spojrzałeś na dom? Czy coś słyszałeś? Tak, zajrzałem tam, widziałem jedno czy dwa światła, wyszedłem zapalić papierosa. A potem próbowałem wejść do naszych tylnych drzwi i, wiesz, były zamknięte.
Lance wspomniał policji, że uważał te światła za demoniczne.
Chociaż to brzmi nieprawdopodobnie, jest to istotne, ponieważ później w wywiadzie Matthew Lance odnosi się do swojego zmarłego brata Austina, który miał kryminalną przeszłość i trudne życie. Kilka miesięcy przed morderstwami Austin włamał się do tego domu, lecz wtedy nie należał on do państwa Hicks. Austin twierdził, że sąsiedzi go dręczą. Austin Lance był podejrzanym odpowiedzialnym za atak przed Pentagonem w Waszyngtonie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zamordował jednego z funkcjonariuszy policji tej agencji. Austin odebrał sobie życie, używając broni służbowej tego funkcjonariusza. Podczas rozmowy z detektywami rodzice Lance'a potwierdzili, że śmierć Austina wpłynęła na niego psychicznie.
Wiedzieliśmy, że coś jest nie tak z jego głową i musimy to rozgryźć.
Myśleliśmy, że robimy to, co słuszne.
Mateusz nie był w porządku. Mieliśmy zamiar zabrać go z powrotem do domu, być przy nim częściej, a on nie chciał tego zrobić. Powiedział: jestem w porządku, jestem w porządku. Więc ma pewne problemy.
W końcu przecież on poszedł i kupił broń. To było w październiku.
Tak, nie powiedział nam o tym aż do wczoraj.
Kiedy pojechaliśmy go odwiedzić, w samochodzie była broń.
Skąd go wziąłeś?
Kupiłem ją w sklepie z bronią u Evansa.
Strzelnica.
Nieważne, dość trudno to zapamiętać. Powiedziałem, nie możesz tego mieć. On odpowiedział, tato, to moje, moja własność. Jest buntowniczy.
Nie lubi prawa.
Musi się chronić.
Obawia się, że ktoś chce go złapać.
Tak powiedział, a my zapytaliśmy, dlaczego uważasz, że musisz się chronić, ale każdy powinien mieć coś, żeby się chronić.
Rodzice Lance'a ujawnili, że ich syn ma zaburzenie afektywne dwubiegunowe i schizofrenię oraz że po śmierci brata uczęszczał do psychiatry. Motyw nie ujawniono w trakcie procesu, ale przestępstwa przypominają konflikty jego brata z prawem, więc możecie sami wyciągnąć wnioski. Posłuchajcie tego. Obrona Lance'a polegała na tym, że został wrobiony przez rząd, że był po prostu kozłem ofiarnym.
Mateusz wierzy, że został wrobiony albo przez F B I, C I A albo jakąś agencję rządową. Myślę, że usłyszycie trochę informacji na ten temat w oświadczeniu. Będziemy mieli możliwość ich wysłuchania i oceny.
Wierzymy z pewnością i przekonaniem, że po wysłuchaniu wszystkich dowodów w sprawie sąd będzie w stanie wydać oświecony i sprawiedliwy wyrok w sprawie Mateusza. Będziemy mieli okazję wrócić przed sąd i porozmawiać o tym, czy sprawa przedstawiona przez prokuraturę została udowodniona, czy nie.
Obrona nie przedstawiła żadnych świadków. Więc przed mowami końcowymi sędzia Brown zapytał Mateusza Lanka, czy zamierza złożyć zeznania.
Panie Lance, proszę podnieść prawą rękę. Czy przysięga pan mówić prawdę, całą prawdę i tylko prawdę przed sądem, tak mi dopomóż Bóg?
Bez komentarza.
Dobrze, proszę opuścić prawą rękę. Panie Lance, czy rozumie pan, że ma pan prawo zeznawać i jeśli chce pan zeznawać, nikt nie może panu tego zabronić?
Bez komentarza.
Czy rozumie pan, że nikt nie może pana zmusić ani nakłonić do składania zeznań? Rozumie pan, że ma prawo odmówić zeznań, jeśli pan nie chce.
Bez komentarza.
Czy rozumie pan, że to pan, a nie pański adwokat musi osobiście zdecydować, czy będzie pan zeznawać, czy nie?
Bez komentarza.
Czy rozumie pan, że jeśli nie będzie pan zeznawać, to na pańską prośbę sąd nie wykorzysta tej decyzji przeciwko panu?
Bez komentarza.
Czy rozumie pan, że jeśli zdecyduje się pan zeznawać, najpierw przesłucha pana adwokat, a potem zastępca prokuratora okręgowego?
Bez komentarza.
Czy osobiście chce pani złożyć zeznania, czy nie?
Nie, bez komentarza.
Sędzia Brown uznał Lance'a winnym wszystkich zarzutów, w tym dwóch morderstw z premedytacją i znęcania się nad dzieckiem. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze jeden ważny szczegół tej sprawy, o którym nie wspomniałem. Lance aresztowano dwa dni po morderstwach, lecz powodem było popełnienie innego przestępstwa. Był rzekomo zamieszany w próbę włamania w hrabstwie Fulton. Według władz Lance zaatakował jednego z funkcjonariuszy, którzy przybyli na miejsce zdarzenia, wielokrotnie dźgając go w plecy i szyję. Funkcjonariusze oddali strzały do Mateusza Lance'a, raniąc go dwa razy. Przeżył, ale to wydarzenie powiązało go z morderstwami Amber Hicks i Justina Hicksa. Policja z Sandy Springs poinformowała na Twitterze, że funkcjonariusz czuje się dobrze i dochodzi do zdrowia w domu z bliskimi. Lance zostanie osobno osądzony za trzydzieści osiem zarzutów z tamtego incydentu. Na początku miesiąca adwokaci pojawili się w sądzie na konferencji statusowej. Lance zrzekł się obecności. Do tego czasu Lance pozostanie w areszcie w zakładzie karnym dla dorosłych w hrabstwie Cobb. I to wszystko w tym odcinku Crime Fix. Jestem Anjanet Levy. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia następnym razem.